Przywrócić dawne dzieje. Mijają wieki, mijają lata. Świat tak szybko się zmienia. Dawni ludzie już nie powrócą, ale trzeba ożywiać o nich wspomnienia. Chodzili ludzie, końmi jeździli, nie wiedział nikt, co to samochody. Na rynku chłopi plon sprzedawali, sprzedawał stary, sprzedawał młody. Nie tylko w Tyczynie tak właśnie było, wiele miasteczek tak wyglądało. Domy niskie blisko siebie były, to w nich się zawsze zdrowo mieszkało. Żydzi tu byli jak w miastach wielu, swoje święta też świętowali. Każdy pracował, innym pomagał, a w szabat zawsze odpoczywali. Każdy krok, który dziś stawiamy, ktoś już kiedyś postawił. Choć są to dwa różne miasta, to ktoś tu ślad dla nas zostawił. Miasta prowadzą tą samą drogą, każdą ulicą szli tu kiedyś ludzie – do pracy, na targ, na święto, w codziennym znoju i trudzie. Miasto się zmieniło, ale pamięć miejsca pozostała. Oby u kolejnych tu pokoleń tak zawsze i pięknie ożywała.